Historia Okiego w minutę. Oki, czyli Oskar Kamiński, urodził się w 1998 roku i jest jednym z najbardziej charakterystycznych raperów młodego pokolenia w Polsce. Pochodzi z Lubina, a pierwsze numery zaczął wrzucać do internetu jako nastolatek. Szybko wyróżnił się świeżym podejściem, mocnym głosem i wyczuciem melodii. Jego debiutancki projekt 47 Universe z 2019 roku zaznaczył jego obecność na scenie, a liczba 47 stała się jego znakiem rozpoznawczym. Pojawia się w ksywce, tytułach i wizerunku. Jego styl to połączenie melodyjnego trapu z osobistymi tekstami i dużą energią. Z czasem zaczął współpracować z Young Igim. Ich wspólne kawałki, takie jak Pif Paf czy Jestem Głupi, pokazały świetną muzyczną chemię. Równolegle nawiązał kontakt z Otsochodzi. Ich wspólne utwory również przyciągnęły uwagę fanów. W 2021 roku Oki, Young Igi i Otsochodzi stworzyli trio Ojo. Ich wspólny album był ogromnym sukcesem. Zdobył platynę i został jednym z najgłośniejszych projektów roku. Pokazał, że potrafią połączyć luz, dobrą zabawę i wysoki poziom muzyczny. Po Ojo Oki wrócił do solowej kariery i wydał album Produkt 47 z takimi hitami jak Doja Cat, Jerzyk czy Jakie to uczucie. Dziś jest jednym z liderów nowej fali polskiego rapu. Autentyczny, wszechstronny i stale rozwijający swój styl.